Jo człowieki, z tej strony Bury i witam was w kolejnym odcinku z gry Risen 3. W dzisiejszym odcinku typowe życie Sebastiana, walczymy za Legię, kroimy lamusów, no i pytamy się, czy ktoś ma problem. O, tamci chyba mają problem, od razu w pierdol. Jak przyzwałem? Normalnie sługę cienia, takiego jak oni. No dobra, może być.
There's got to be a nest around here somewhere.
Ale to jest kuźwa zło. Słuchajcie, ostatnio zauważyłem, że był jakiś problem z tym, że dźwięk się rozjeżdżał co do obrazu z kamerki. Mam nadzieję, że tym razem jest to poprawione. Przyjrzyjcie się przez chwilę i powiedzcie mi, czy jest git, czy jeszcze z tym powalczyć. Nie wiem, co się stało. Wydaje mi się, że wcześniej tego nie było, a opcje się nie zmieniły. Musiałem, słuchajcie, zmienić...
I don't have...
Naprawdę mocno musiałem tam pobawić się w opcjach, o tak. Dobra, widzę, że oni już nie będą dalej za mną szli. Więc spoko, mnie trochę denerwowało, że mi kradną expa.
These beasts are a pest.
Ja sobie też ten odcinek obejrzę, tak mniej więcej. Nie cały oczywiście, bo mi się nie chce, ale w jakimś tam sporym odcinku, żeby zobaczyć, czy to się udało mi synchronizować już mniej więcej te usta z kamerką. Nie wiem, czemu to się zmieniło, ale...
Not another damn shadow.
Ale słuchajcie, robimy nasuwando. Oj, co jest, kuźwa? Edward wstawa, nie ma czasu na obiando.
Oh, what happened?
Są w ogóle szare ziemie? To niekoniecznie. Nie, to jest po prostu kuźwa tak szaro. <laughs> No dobra. No sobie tak, drzewa się na biało nie świecą. Więc takie normalne terytorium. Fajnie, zapasy żywności. A kimnę się zobaczy, czy jakiś sen mnie czeka? Czeka. To nie koszmar.
A nie, Slain. O, w śnie mam nadal włosy. Moja dusza nie straciła włosów.
Well, look who we have here. Who's this? Are you lost?
Are you talking to me?
Ah, I see. Another lost soul on the road to insanity.
And you're up with everything that goes on here, are you?
Well, at least I've been here a while. But you look like you've just arrived. What did you do to end up haunting this place?
I'm really not supposed to be here. I'm not dead yet.
Huh. Then you're in a worse situation than I thought. Sorry, we all have to muddle through somehow.
Jakoś w polskiej wersji nam bardziej głos do niego pasował, wiecie?
We'll be off then.
Wait.
Dobra. Ekipa Sebastianów nadciąga. A mi się wydaje, że są fani Cracovii, znaczy kuźwa ten. Kibice Cracovii, a no, na to sobie nie możemy pozwolić.
There's no end to these creatures.
O, nieźle zrobiłem. Doskonale wręcz. Jakoś mi się klawisze pomyliły. O co?
There's no end to these foul creatures.
O Boże. No kurde. Padaj. Ja nie żyję. A, bo ja mam mało zdrowia, no tak. Jakoś tak nie spojrzałem, wybaczcie. Skupiłem się na tym szkielecie.
Not another damn shadow.
Not now.
Trochę większe obrażenia, czemu nie? Ale serią poleciałem teraz, o kurde.
Nice job!
To przybijanie na wylot toporem jest piękne.
And what?
The spell for your spirit ritual is somewhere in the ruins south of here. You head south, the entire region. I believe their leader is up in the north. He planted the seeds of doubt. We must destroy. Just tell me. We shall.
Okej.
Czy jest jakiś jeszcze Lord Cienia? Wyjątkowo nikczemny. Jak się będzie nazywał wyjątkowo nikczemny Lord Cienia, to odpadam. <laughs> Odpadam. Dobra, teraz muszę znowu poznajdować tego luta. Okej, ale zasejwuję teraz, już nie jestem głupi, spokojnie. Jedyna rzecz, która mnie zawsze boli na padach, niestety nigdy kuźwa, bo wiecie, na konsolach z reguły nie ma opcji szybkiego zapisu. I na padzie nigdy nie ma nigdzie przypisane klawisze do szybkiego zapisu, chociaż na komputerach to bardzo popularna sprawa. I kurna, i szkoda. A nie ma też jak przypisać, bo rzadko można sobie pozwolić na utratę jednego klawisza. To po pierwsze, a po drugie, jeszcze rzadziej chyba można w ogóle
You're never getting up again, you damn shadow.
bawić się w przypisywanie na padzie klawiszy. Najczęściej po prostu w tych nowych grach, produkcjach, które są również na Xboxa, na konsole, które są albo portem, albo będą portem z PC-ta na konsolę, już jest... Podłączacie pada i macie od razu zaprogramowane klawisze, tak? On od razu widzi, że to jest pad od Xboxa, już się w to nie bawicie więcej. Dobra, tu będzie ostana pieprzanka. Więc od razu sobie przyspieszę ciosy.
There's no end to these foul creatures.
Jestem gotowy. O kurde. Jakby to był Gothic 3, to póki walczę z jednym, żaden inny by mnie nie atakował. Po prostu patrzy się. Tak się przyjmowało pięknie miasta w Gothicu 3. Walczycie z jednym orkiem, setka innych patrzy.
Huh, that was brutal.
Ja już mam tyle hajsu w tej grze, że nie wiem, czy jeszcze jest sens to zbierać wszystko, ale coś mi nie pozwala tego nie robić. Może się okaże, że te kolejne zbroje będzie trzeba kupować. Jakieś będą drogie, tak jak u najemników, znaczy łowców smoków w Gothicu. Tam to kurna się działo. Takie hajsy trzeba było oszczędzić, że o.
There's no end to these foul creatures.
Idzie bydlak, o kuźwa, ja mam mało zdrowia. No co jest z tym ogarem, kurwa? No jasna dupa. Ale mnie skosili, no. Straszne.
We can do this if we stick together.
A te kuźwa teleportowanie się to jest tak bez sensu zrobione. To z tego, że animacja jest, jak hitbox zostaje w tym samym miejscu.
That's it for you, you foul beast. There's no end to these foul creatures.
A ten to jest przegięty. O kuźwa leci.
Oh, that was brutal.
Dobra, ubiłem go, kurde. Regeneracja? Postępuj jak najszybciej. Zasejwuję oczywiście. No bo kurde. Ja to w ogóle na południe miałem iść, chciałem zaznaczyć.
Not another damn shadow.
A jedziemy cały czas mniej więcej na północ, a no dobra.
You're never getting up again, you damn shadow.
O kurde, mi się daje, że tutaj to chyba z ekipą będziemy później szli. I tu jest tyle monstrów. Żeby sobie, wiecie, spokojnie radzić ekipą, ale no dobra.
Not another damn shadow.
Kuźwa, ten cieniostwór. Gościu! No kurna! No ta, kuźwa te uniki, no mówię wam, pierwsza klasa. Znikam. Nic to nie zmienia.
Not another damn shadow.
Not now.
Zdychaj.
That's it for you, you foul beast.
No. Kurde, to jest trudno. Szczerze powiedziawszy, trudno. Dobra, tam wyczuwam Epic Loota.
No kurna, rzeczywiście. Jaka bieda. Znaczy, no niby wiecie, jest to jakiś hajs, no ale ja pierdzielę. Ja na tym poziomie mam tyle hajsów, że to się w głowie nie mieści. Takie coś to nie jest nawet 1/100 pewnie. Ale jest żelazo. Żelazo chętnie sobie wykopię, wydobędę. Widać pułapkę od razu. Trzeba będzie przygotować palec na przycisk Y. Ale zapiszę na wszelki wypadek. Jakby się okazało, że to nie Y tym razem.
Take that!
Ja pierdzielę. Jeszcze żmij, what the fuck. Trochę Mordor tu jest, nie?
At last.
Jak ja jestem przykozaczony z tą szybkością, o w dupę. Ach, po jajkach. Dobrze.
Wait here.
Yeah.
No nie, nie.
Come on.
All right.
Nie ma, nie ma. Wait here, kurna. Dobra.
This looks like a likely place for an ambush. Myself, I prefer open combat.
Gość tam jest żmij. To nie jest zasadzka, my wiemy, co nas czeka.
There's no end to these foul creatures.
Mhm. Kocham to. Bez sensu!
Not now.
To jest żałosne. No, kurna! Nie, no nie ma sensu używać w tej grze w ogóle uników. Nie wiem, kto nazwał to w ogóle unikiem, do czego to jest stworzone, ale jest tak zepsute,
Not another damn shadow.
że tylko się denerwuję niepotrzebnie. Jeszcze nie mogę sobie zablokować kamery na przeciwniku. I chcę walczyć tylko z tym żmijem, to mi Bezi czasami zmienia przeciwnika. Dobra.
That's it for you, you foul beast.
No. Jakiś lucik? Żmija coś? Dobra. No dobra, ale zasługuję grę na wszelki wypadek. Tu chyba nic nie ma. No kuźwa, znowu to, a nie, to tylko pies, dobra.
There's no end to these foul creatures. These beasts are a pest.
No dobra. To mi się podoba, spójrzcie, tu jest strasznie dużo jakichś elementów, jakieś skrzynie, wszędzie coś jest.
There's no end to these foul creatures.
Oczywiście tutaj nie są to przedmioty do interakcji jakiejkolwiek, ale jest taki, no sporo tego jest. Nie ma nudy w tych lokacjach, to jest dobre. Są jakieś kopalnie i widać, że to były kiedyś rzeczywiście kopalnie, a nie jakieś kuźwa, wiecie.
For you, you foul beast.
Żart.
There's no end to these foul creatures. Huh, that was brutal.
Muszę tej kuszy więcej używać. Garłacz, super, ale piwo jest, to wygraliśmy. Dobra, ciekawe miejsce na Kimando. Ale się kimnimy w sumie, zregeneruję się przy okazji. Jeszcze raz z tym Slane'em pogadam. W bzdurach. Jakbym cię olał, to co się stanie?
I still have some things to do here.
A, no właśnie. Tylko ten pył dusz jakbym mógł.
I still have some things to do here. I still have some things to do here.
Dobra, dobra.
Well,
And
but
Tęsknię za włosami. Jeszcze niedawno byłem szanującym się byłem piratem, a teraz jestem sepkiem. Wszystko dla Legii. Chodź, Edward. Nie!
Dolt.
Dobry skok. Piękny, doskonały. No Boże, trzeci raz, słuchajcie. Dobrze to idzie. W lewo nad ten pół duszy, żeby nie przedłużać.
And
But what?
I'm what?
So, up.
Do rana teraz. Dziękuję, gro. Zapiszę jeszcze raz przed skokiem, a nie mogę teraz zapisać, to jest animacja. Okej. No pain, no gain. Dobra, pięknie. Wodospad magmy, coś pięknego. O, tu jest chyba złoto do wydobycia. Mayday. Jakoś nie wiem, piranie nie potrafią mocy tak jakby użyczyć tym postaciom podczas bijania, ale to jeszcze nic przy tym, przy Bethesdzie. W tym Skyrimie jak wygląda wydobywanie śmiesznie.
There's no end to these foul creatures.
Tak jakby on głaskał w ogóle tę żyłę jakiegoś metalu, a nie chciał z niej wydobyć coś. Kurna, przecież tym, no wydaje mi się, że jakąś żyłę, nie wiem, kuźwa żelaza, ebonu, czy jakiegokolwiek innego kuźwa malachitu, to trzeba przypierniczyć jednak. A on tam w Skyrimie dotyka tego. Bierze ten znaczy ten kilo w dwie ręce i dotyka tak delikatnie, stuku puku. W Gothicach to dobrze wyglądało. Oni tak się fajnie na kolanach uginali, żeby nadać więcej mocy z ciała, a nie tylko wszystko z rąk, żeby szło. Bo wiecie, ręce by się męczyły 1000 razy bardziej, a tak to z całego ciała idzie energia do uderzenia w tą żyłę i to było takie... To jest, ktoś mnie uleczył? Edward, nauczyłeś się leczyć teraz, jako jesteś łowcą? Dopiero teraz, kuźwa, w tej sytuacji mnie uleczyłeś. Ej, tego nie pamiętałem, tej animacji, zarąbista.
Dobrze, Edward, w końcu pokonałeś się. Nie pokonałeś, znudziło cię.
It for you, you foul beast.
No nieźle. Edward jest strasznie żałośny, tak patrzę na niego. Patty lepiej biła, Kostuch leczył, Mendoza był w ogóle kozakiem, on to jak napierdalał to. To nie było co zbierać. A ten Edward to trochę taki do nothing. Oprócz tego, że razem ze mną dołączył do Legii, za co można go szanować.
Not another damn shadow.
Patrzcie, jak klepiemy. Teraz Wisła Kraków. Lamus.
That's it for you, you foul beast.
Ale na... Kurna. Coś mi pachnie Lechem Poznań. Trzeba włączyć protokół Uber w pierdolu. No rzeczywiście, jest tu Lech Poznań.
There's no end to these foul creatures.
But not now. Not.
No co jest, gościu? Kurna, ja się teleportuję, widzisz to? Skąd ty wiesz, gdzie ja się teleportuję?
Not another damn shadow.
Zielony Lech Poznań. Na dopingu. Mhm, kurwa ten też. Prorok. Edward, czemu też nie wstajesz? Drzewopłot. Drzewoplot. Kuźwa, nie kojarzę tej rośliny. Ja pierwsza raz taką widzę. Dobra, idę zniszczyć portal tutaj i kończymy tę zabawę. Wygrywamy Ligę Mistrzów. Dla Legii.
There's no end to these foul creatures.
Dobra kontra, Belli. Pierwszorzędna. Jeszcze byś go trafił.
It for you, beast.
Byłoby w ogóle super.
No kurde. Jakiś ten żmij chyba trochę większy niż zwykle. Co się dzieje? Nie, czy ja już pieprzę głupoty, ale wydaje mi się, kurwa, jakiś taki olbrzymi. Nie, chyba normalny.
You met your match.
Dobrze, pięknie, kuźwa. Patrzcie, jak się kuźwa zakrył nogami. Bardzo dobrze. No i nice one. Coś mi się wydaje, że cienie drastycznie tracą przewagę, jeśli chodzi o dominację nad światem. Ja dominuję nad tym światem. Legia Warszawa! Coś tu jest ukryte przed moim wzrokiem? Nie, niestety. Nie ma tak lekko. Dobra, szybki łuk na mapę. Poszedłem maksymalnie na północ i wydaje mi się, że zbadałem wszystkie te rubieże, więc powinienem iść na południe teraz. Powiedziałem rubieże, niekoniecznie wiem, co to znaczy, ale mądre to słowo brzmi dobrze, więc wygląda na to, że jestem wykształconym youtuberem. Elo, elo. Zabieram was teraz na południowe rubieże. Czeka nas gorący klimat tropikalnych wysp Kaladoru.
There's no end to these foul creatures.
Te nietoperze to chyba nie ogarnęły, jak się nazywają. I zamiast być w jaskini, to weszły sobie na otwarte pole, co mnie trochę stresuje. Bo to jest oszukiwanie natury. Mayday.
Take that.
Ognisty ptak, o co chodzi? Już zapomniałem, że wy w ogóle istniejecie w tej grze.
Huh, that was brutal.
No i było brutalne, i takie ma być, gościu. Jak nie my, to oni. A te golemy w tej grze są kozackie, a pierdziele, tej. Tak mi się podobają te golemy. Są tak dobrze zrobione.
That was fun.
Kolejny ognisty ptak, trochę się cykam. I kolejny golem przed nami, ale zrobiliście.
At last.
Ja chyba jestem przy tym moście zawalonym, tak mi się wydaje. Dwa golemy, o co chodzi? Chyba jeszcze próbuję, nie?
That was fun.
Dobra, we trójkę go chłopaki. Dokładnie, jestem przy tym moście. Napierdziela we mnie dwiema łapami, ale ja w tym czasie robię kontrę, to jestem nietykalny. I teraz mi powiedzcie, do czego jest unik, skoro kontra działa 1000 razy lepiej? Jestem nietrafialny podczas niej, tak jak ja powinienem być, tak mi się wydaje, podczas uniku. Wyczułam epickiego luta, słuchajcie. Już boję się myśleć, że tu absolutnie nic nie ma. Zajebiście. Ale lagi, co się dzieje? Mayday! Mayday! Dobra, przeszły, już się bałem, że znowu się ten... Wiecie, karta coś tam spieprzy, ale już nie wiedziałbym, co się z nią dzieje, ale od kiedy zmniejszyłem taktowanie, to już nie powraca ten błąd, więc chyba na pewno to o to chodziło. A, daleko, daleko zeszedłem. Dobra, ludziska, wiecie co, ja tu zakończę ten odcinek. Wygraliśmy Legią z Lechem Poznań, jesteśmy mistrzami ligi. Więc kurna, zapraszam was na kolejne odcinki i życzę wam miłego dnia, do usłyszenia. Eldo Presidento. Peace yo.